Dzień dobry, kochani. Dzisiaj mam mikrofonik. <laughs> Ciekawa jestem właśnie, jak on się sprawdzi. Czy mnie słychać, czy nie. Mam nadzieję, że owszem. <laughs> No to co? Zaczynam dzisiejszego live'ika pod tytułem Gospodaruj swoją energią życiową mądrze. Każdy człowiek rodzi się z określoną ilością energii. Dostajemy od Pana Boga w prezencie pewną energię życiową. On jest bardzo cennym zasobem i trzeba nim gospodarować bardzo mądrze, żeby dobrze na tym wyjść. Dzień dobry, kochani. Napiszcie mi, czy mnie w ogóle słychać, czy ja sama do siebie mówię. <laughs> Napiszcie teraz na live czacie, czy mnie słychać, czy nie. Tak lub nie. <laughs> Napiszcie, proszę. W każdym razie, wracając do tej energii życiowej, to nie jest zasób bez dna. On ma swoje granice. I jeżeli je się przekroczy, to konsekwencje mogą być tragiczne. Energia życiowa działa w ten sposób, że jest ona w pewnych określonych granicach. Ona sobie jest, bardzo nas kocha, bardzo nas lubi i chce odgrywać się tak, żeby działać na nasze szczęście, że ona chce być tak zagospodarowana, żebyśmy przeżyli własne życie szczęśliwie. I ona działa w ten sposób, że najpierw dbamy o samych siebie, najpierw zaspokajamy swoje własne potrzeby, patrzymy na rozwój naszej osobowości. Dzień dobry, Wioleta. Napisz mi proszę cię, czy mnie słychać, czy mnie dobrze słychać, bo dzisiaj właśnie nowinki techniczne wykorzystuję, ten właśnie nowy mikrofon i nie jestem pewna, czy mnie słychać, czy nie. Czy ja sama do siebie mówię. <laughs> Słychać? Tak, znakomicie. No to super, bardzo się cieszę. To mówię dalej. <laughs> Hej, mikrofon działa super. Tik Foska. Dziękuję, kochanie. Dziękuję za feedback. Był dla mnie ważny. <laughs> Nie chciałabym o tak ważnym temacie mówić w powietrze, żeby to było tylko dla mnie, a nie dla was, kochani. Także ta energia życiowa, ona się cieszy, kiedy może działać na naszą korzyść. Ona będzie tak wykorzystywana, żeby rozwijać nasze własne talenty, naszą własną osobowość.
Żeby nam się dobrze żyło i to, co zostanie na dociepkę, to jest właśnie na pomoc innym ludziom, żeby im pomagać, na przykład w trudnych sytuacjach lub żeby też spełniać swoją niejako misję życiową, na przykład wychowując dzieci, ponieważ każda mama wie, <laughs> że te maluchy mają niesamowicie dużą ilość energii i niekoniecznie chcą ją pożytkować na zabawy zabawkami. Jeżeli jesteś mamą chłopców, to wiesz, że ich energia często gęsto jest pożytkowana właśnie na granie tobie na nerwach, <laughs> na włączanie i wyłączanie światła, <laughs> na psocenie jednym słowem. Także no, trzeba mieć dużo też własnej życiowej energii, żeby ten chaos wywoływany przez maleństwa jakoś ogarniać <clears throat> i być też w miarę życzliwym dla naszych maleństw, którzy dopiero co poznają świat, eksplorują. No i muszą wiedzieć, że pstryczek elektryczek działa w ten, a nie w inny sposób, a że im się podoba, to namiętnie się nim bawią. <laughs> Tak. Także tak działa nasza życiowa energia. Ona nie jest energią bez dna, to jest zasób określony, określonej ilości i ta energia życiowa kwitnie niejako, jeżeli my dbamy o siebie, o rozwój własnej osobowości, o rozwój własnych talentów, to wtedy ta energia płynie z taką lekkością, z taką, tak przyjemnie ta energia płynie, nie ma żadnych zahamowań. Ale jeżeli nasza energia życiowa, zauważcie, że dzieci mają tej energii życiowej bardzo, bardzo dużo, powiedzmy 2, nawet 3 razy więcej, aniżeli dorosły człowiek. Dlatego prawie każde dziecko, jeżeli jest odpowiednio zmanipulowane przez narcystycznego rodzica i wie, że tata, mama mnie kochają, ale to ja jestem niedobry, dlatego ja muszę się postarać, ja muszę się wysilić, żeby mnie kochali. No od czasu do czasu, jak coś tam ich życzenia wypełnię, to pokazują mi miłość, nie za dużo, ale trochę. O, to znaczy, że jestem dobrym człowiekiem, mnie kochają i się człowiek stara i staje na rzęsach, żeby dogodzić własnym rodzicom narcystycznym. A przy okazji jeszcze ten narcystyczny rodzic, oczywiście drama queen, robi różne rzeczy. Na przykład 5-letnie dziecko ma za zadanie wykonać coś tam, nie wiem, no na przykład umyć kubki. I to dziecko umyło kubki, kubki są czyste.
Ale matka ma swój styl mycia kubków, a to pięcioletnie dziecko umyło te kubki po swojemu. No to narcystyczna matka może w taki szał wpaść, że kubki zostały umyte nie w jej sposób, tylko w sposób jej synka, że może się wściec, obrazić tego swojego synka, powiedzieć, że on jest winny jej ataku złości i tak ogólnie to ona chyba zaraz umrze i wybiega z domu. <laughs> Zostawia pięciolatka samego w domu. Wybiegła sobie, bo kubki nie w ten sposób zostały umyte, co ona sobie tam pomyślała. Wyobraźcie sobie, co taki pięcioletni chłopiec może poczuć. Jak on się wtedy czuje. I on przeżyje takie ataki złości matki, kiedy matka stawia syna na granicy emocjonalnie życia i śmierci. O mój Boże, moja matka zaraz umrze i to wszystko, przeze mnie, ja jestem winny, będę winny śmierci mojej matki. <laughs> Bo kubki nie w ten sposób umyłem, co ona sobie życzy. Ojej, ojej, ojej. I takie pięcioletnie dziecko przeżyje, ponieważ energię życiową ma bardzo dużą, bo dzieci mają bardzo dużo tej energii życiowej. Ale ta energia życiowa zostanie spożytkowana nie na rozwój własnej osobowości, nie na rozwój własnych talentów, tylko właśnie na narcystyczną przemoc. Tam ta energia spłonie, w ogniu przemocy spłonie. I nie starcza już tej energii na rozwój własnej osobowości i na rozwój własnych talentów. I takie no ograbione dziecko z możliwości własnego rozwoju dorasta i jeżeli jest na tyle inteligentne, na tyle go boli, że matka w ten sposób go traktuje, pójdzie na terapię i tam się dowie, że to nie z nimi jest źle, <laughs> tylko z matką, że to matka ma zaburzenie osobowości, to nie jego wina. On zachowywał się bardzo dobrze, był bardzo dobrym dzieckiem, starał się jak mógł, ale teraz jest już dorosły i może podjąć decyzję o tym, żeby zaleczyć traumy z dzieciństwa i następnie podjąć pracę nad rozwojem własnej osobowości i własnych talentów. I jeżeli podejmuje się tej bardzo ciężkiej pracy, bardzo ciężkiej, nie powiem, to wtedy ta energia życiowa zostaje przy nim I ta energia życiowa cieszy się i może mu służyć właśnie w rozwijaniu własnej osobowości i talentów. Ale niestety często to są rzadkie przypadki, że człowiek jest aż tak świadomy, żeby poprosić o pomoc, tym bardziej, że narcyzi zabraniają proszenia o pomoc i opowiadania o tym, co w ogóle się w domu dzieje, bo świat jest zły, świat jest przeciwko nam. Jesteśmy my i przeciwko nam jest cały świat. I my musimy się trzymać razem, żeby w ogóle przeżyć, przetrwać. No i jak masz takie bzdety nagrane w głowie od samego początku, to zauważenie, że ta teoria jest niezgodna z prawdą, jest niesamowicie trudna. Nawet jeżeli ci terapeuta powie, to z samego początku niekoniecznie zaskoczysz od razu. <laughs> To trzeba trochę popracować, pogadać z tym terapeutą, żeby w głowie to, co jest wszystko wywrócone na lewą stronę, wywrócić z powrotem na prawą. Ale to są rzadkie sytuacje, że dziecko prosi o pomoc i pracuje nad leczeniem swoich ran i rozwojem osobowości i talentów. To jest rzadkie, żeby tak od razu poszło. Najczęściej jest właśnie tak, że mimo ukończenia 18 roku życia dzieci narcystycznych rodziców nadal zostają w domu, nie wychodzą za mąż, bo już ci narcystyczni rodzice dbają o to, żeby nie było rywala, jeżeli chodzi o wpływy. Także odcinają zupełnie od społeczeństwa. No ale przecież nie mogą takiego dorosłego dziecka nieustannie utrzymywać. Dziecko musi pójść do pracy. No czasami się zdarza, że spotkają kogoś w pracy, z kim się zakochują wzajemnością, no i zakładają wtedy rodzinę z takim człowiekiem. Ale mimo wszystko to splątanie z rodzicem jest. Jeżeli nie zostanie przerwane, to ten rodzic, który widzi, że traci swoje wpływy, bo przecież córka wyszła za mąż i urodziła dzieci, to jego przemoc stanie się coraz bardziej brutalna. I jeżeli nie zauważysz tego, że matka stosuje przemoc, że te jej wyrzuty, to jej doprowadzanie ciebie do poczucia strachu, winy i wstydu, że to jest emocja, że to nie są prawdziwe zarzuty. Ona wie, że kłamie w ten sposób, żeby w tobie wzbudzić właśnie poczucie strachu, winy i wstydu, żeby tobą móc dalej manipulować. Ta narcystyczna matka czy ojciec bardzo dobrze wiedzą, że to jest manipulacja i I nie chcą rezygnować z wpływów nad już zamężną i z kilkoma dziećmi swoją córką. Dalej o nią walczy i robi się coraz bardziej brutalna. I jeżeli nie zauważysz, że to jest manipulacja, że to jest nie w porządku i dalej grasz w tego narcystycznego ping-ponga. Matka robi ping, ty robisz pong i odpowiadasz dalej w ten sam sposób. Dalej jesteś reaktywna. Dalej tam, jeżeli nie jesteś aż do szpiku kości posłuszna, tak jak bardzo malutkie dziecko, to jesteś pyskata i pyszczysz i się sprzeciwiasz i krzyczysz i odpowiadasz obelgami wobec narcystycznego rodzica, czyli odpowiadasz z pozycji nastolatka. Też nie jesteś dorosła. Też to nie są odpowiedzi z pozycji dorosłego człowieka, tylko z pozycji nastolatka, a więc z pozycji osoby cały czas splątanej emocjonalnie. I takie przybranie na intensywności tej przemocy narcystycznego rodzica wyciąga z ciebie jeszcze więcej twojej życiowej energii. Może dojść do punktu, gdzie tą energię swoją życiową zapożyczasz z przyszłości. Z przyszłości zapożyczasz. Jakie są tego konsekwencje? Jeżeli nie otrząśniesz się z tej mgły narcystycznej, może dojść do nieszczęścia. Jedna z moich widzek napisała, że jej siostra właśnie tak się kłóciła jak z pozycji nastolatki ze swoją matką, do tego stopnia, że serce jej stanęło. Nie wiem, czy to był zawał, czy serce jej stanęło. Po prostu zabrakło jej energii życiowej, bo tą energię życiową, którą ona wkładała w bawienie się w ping-ponga z matką, to już energię zapożyczała z przyszłości. Ale tego nie można robić w nieskończoność. Ciało mówi prawdę. Nasz umysł może cię okłamać. Ty możesz sama siebie okłamać. Ty możesz sama jakieś tam psychologiczne sztuczki wobec siebie zadziałać, jakieś tam wybiegi manipulacyjne, sama siebie zmanipulować, sama wobec siebie stosować gaslighting, ale ciało nie kłamie. Ciało mówi prawdę zawsze, zawsze. Także jeżeli zapożyczasz już energię z przyszłości i nie widać końca, że ty się z tej narcystycznej mgły nie otrząśniesz, to właśnie dzieją się takie rzeczy jak Serce ci stanie lub zachorujesz na raka i po prostu umrzesz. I będąc już w zaawansowanym stopniu raka, już nie pomoże ucięcie kontaktu z matką, bo szkody już są tak głęboko wyrządzone, ta energia życiowa już się po prostu wyczerpała, już nie ma, już trzeba odchodzić z tego świata. Masz pół roku wyrok śmierci. Pół roku żyjesz, możesz pozamykać swoje osobiste sprawy i to wszystko. I do widzenia. I często się tak dzieje, że jeżeli jesteś w tej mgle narcystycznej i nie możesz się otrząsnąć i zapożyczasz swoją energię życiową z przeszłości, to to się bardzo źle kończy. Kochani, nie patrzcie na tego narcystycznego rodzica. To jest zły człowiek. On czyni zło. Pozwólcie mu na to. Pozwólcie mu być sobą. A wy zajmijcie się sobą. Jeżeli kontakt z tym narcystycznym rodzicem tak bardzo cię niszczy, utnij go. Po co sama siebie niszczyć? Po co sama siebie tą energię życiową pchać nie tam, gdzie trzeba? Przecież to jest nie tam, gdzie trzeba. Czy cokolwiek pomogło to twoje pyskowanie do narcystycznego rodzica? Czy zmieniłaś kiedykolwiek jego zdanie na twój temat? Po co ci dobra opinia narcystycznego rodzica o tobie? Na co ci to? Ty wiesz, jak bardzo jesteś wartościowa. Po co chcesz osobę, która źle ci życzy, przekonywać, że ty jesteś dobrą osobą? Nie wystarczy, że ty sama o sobie dobrze myślisz? Czy musisz zapłacić aż tak wysoką cenę jak własne życie, żeby przekonać narcystycznego rodzica do tego, że jesteś dobrą osobą, a i tak, i tak go nie przekonasz? I tak, i tak ona uparcie, czy on uparcie będzie twierdził, że jesteś niedobra i niedostosowana do świata. Po co? Zastanówcie się, kochani, gdzie pchacie własną energię życiową. To nie jest studnia bez dna. Ona jest piękna, ona jest cudowna, ale cieszy się wtedy, kiedy wykorzystujesz ją w poprawny sposób, żeby czynić dobro dla samego siebie, a to, co zostanie na dociepkę, czynić dobro dla ludzi, którzy są tego warci. Bo po co czynić dobro dla toksyka, który i tak, i tak nie skorzysta z tego dobra? Po co pchać energię swoją życiową w próżnię? Ona zassie tą energię i nic nie da w zamian. Ona nie skorzysta z tej twojej dobrej energii. Po co tam pchać swoją energię?
Trochę emocjonalnie <laughs> dzisiaj było, ale no ten temat akurat mnie, no tak pod wpływem Moniki właśnie, która tam skomentowała, jak tragicznie potoczyły się jej losy i jej siostry, że no bardzo mnie jej komentarz poruszył. <laughs> Dlatego chciałam nagrać ten live'ik, żeby wam pokazać, że no nie warto w mordę jeża. Skup się na sobie, a nie na tym rodzicu. Kiedy człowiek dorośnie, kiedy człowiek jest już dorosły, to on nie potrzebuje własnego rodzica lub jakiejś drugiej osoby do tego, żeby ta druga osoba była dla niego rodzicem. On sam sobie może być rodzicem, bo już jest dorosły, już nie jest dzieckiem, już dorósł. Dlatego jeżeli potrzebuje miłości rodzicielskiej, sam sobie ją może dać. Jesteś cudownym, pięknym człowiekiem, pełnym miłości, obdarzonym od Boga darem miłości i sam możesz tą miłość skierować na siebie. Sam się napełnij własną miłością. Dobrze, dobrze na tym wyjdziesz. Poczytam wasze komentarze. O, trochę do mnie pisaliście. <laughs> Wioleta, cześć. Tifoska, cześć. Jakub, cześć. Anna, szanowna pani, proszę pokazać naukowe dowody na to, że energię chwila, moment, ma serotoninę, dopaminę i się raduje rzemieślnik w sposób osobowy o nas działa na naszą korzyść. No, to nie są dowody naukowe, to są dowody, to jest psychologia jest dziedziną nauki, która nie może ci pokazać czarno na białym. Tak samo jak ja ci nie mogę pokazać czarno na białym, że Bóg istnieje, ale ja wiem, że On istnieje. Nie mogę ci tego pokazać, ale wiem, że On istnieje i mogę ci pośrednio niejako pokazać, że On istnieje. Świat jest tak uformowany, że to niemożliwe, żeby był przypadek. My powstaliśmy tutaj na Ziemi w tak skomplikowanej formie, że to niemożliwe, żeby był przypadek. To musi za tym stać Pan Bóg. To, jak wszystko się w naszym życiu układa, że są tak przypadkowe przypadki, że one są tak przypadkowe, że nie mogą być przypadkami. To wygląda, jakby był plan. Spotykasz odpowiednich ludzi w odpowiednim momencie, którzy dają ci takiego psztyczka, takiego małego kopniaczka we właściwym kierunku. Twoje życie nagle się zmienia, bo spotkałeś tego człowieka i z nim porozmawiałeś i on użył takich słów, takich sformułowań, że wszystko to trafiło w twoje serce.
i dzięki temu podjęłaś zmiany tak bardzo trudne, ale tak bardzo korzystne dla siebie, że to niemożliwe, że to był przypadek. To są takie pośrednie dowody na to, że istnieje Bóg i że istnieje energia życiowa. Dowód. Dowodem mogę Ci podać moje własne doświadczenia życiowe, że kiedy byłam pod wpływem narcystycznej przemocy, ta moja energia płynęła z całym strumieniem w kierunku narcyzów i czułam się fatalnie, czułam się bardzo źle. I kiedy podjęłam już leczenie i zainwestowałam w samorozwój, to ta energia moja życiowa płynie bardzo lekko, bardzo swobodnie i bardzo radośnie. Ja czuję się inaczej. Niech to będzie dla Ciebie dowodem, że jest energia życiowa, a to, że ma ona ograniczoną, jest ona w ograniczonej ilości dla każdego człowieka, niech będzie dowodem na to, że ludzie, którzy nie wyplątali się z narcystycznej przemocy, nie ucięli splątania emocjonalnego, umierają, po prostu umierają, bo energia włożona w walkę z narcyzem jest zapożyczona z przyszłości. Jeżeli już się ta z teraźniejszości wyczerpie, to jest zapożyczona z przyszłości i jeżeli nie ma zmiany, jeżeli nie przerwiesz tego ping-ponga, umierasz. To jest mój dowód pośredni na to, że energia życiowa istnieje, jest w określonej ilości i ona płynie opornie, całym strumieniem w narcyza, albo z lekkością i z łatwością na twój własny rozwój i twoje własne talenty. I jeszcze zostaje trochę na dociepkę, żeby pomagać innym ludziom, którzy są tego warci, którzy, jeżeli im pomożesz, to oni skorzystają z tej pomocy. Taki jest mój dowód na to. Tutaj siebie nawzajem widzę, pozdrawiacie na czacie. Zadajesz to samo pytanie, tak? Okej. Ciągle to samo pytanie. Organizm dziecka potrafi dużo łatwiej trawić śmieciowe jedzenie, stąd mają wiele energii. Im człowiek starszy, tym trudniej to przychodzi i zależnie od organizmu mamy witalność lub nie. Tak, organizm od organizmu się różni, ale też energia życiowa jest trawiona właśnie w jaki sposób inwestujesz swoje emocje, Czy jesteś z kimś splątany emocjonalnie, czy nie, czy widzisz samego siebie, czy nie, czy potrafisz zainwestować w siebie, w ofiarowanie sobie uwagi, miłości, troski, czy potrafisz się uspokoić, kiedy przeżywasz stres, czy potrafisz zrozumieć, że każda sytuacja stresowa jest przejściowa i z czasem mija, że wszystko z czasem mija, że nic nie jest na stałe, nic, wszystko płynie i że można uzyskać ten dystans emocjonalny nawet w najbardziej trudnych sytuacjach. To wszystko ma znaczenie. Wioletta, hej. Pola, hej. Bartosz. Ciekawa obserwacja. Dziękuję, Bartoszu. Ładne imię. Dziękuję. Lena, cześć. Widzę, dyskusję między sobą prowadzicie. Oj, przepraszam. Dobrze. <laughs> Dyskusję już między sobą prowadzicie, ok. Jacqueline, cześć Jacqueline. Piękne miejsce, tak? Mieszkam w Chiemsee na Bawarii, gdzie jest właśnie jezioro i góry, a dzisiaj są niewidoczne. Mgła jest gęsta jak mleko. <laughs> Marcin, cześć. Okej. Hanna, dałam suba. Dziękuję, Hanno. Gabriela, cześć Gabrielko. Tak, Tifoska, to niełatwy proces, to wymaga takie skierowanie uwagi na samą siebie, żeby pokierować własną energią życiową. To jest bardzo trudne, ale do zrobienia, do zrobienia. Wystarczy podjąć pracę. Jak masz jeszcze dodatkowe wsparcie terapeuty bądź coacha, to będzie ci po prostu łatwiej, bo nie będziesz już robiła tych typowych błędów. Będziesz przerabiała ten temat w sposób już bardziej taki strumieniowy. Strumień będzie tam płynął, gdzie trzeba. Bez tych takich zawijasów, bez tych zbędnych błędów. Iwona, cześć Iwonko. Iza, cześć. Ponieważ właśnie miałam telefon, dlatego kończę już na dziś.